Ej, on na hydrze padnie, czekaj, na hydrze go odliczy.
No w sumie jak będzie chylę.
Dawaj, Raz, kurwa!
Go.
Raz, dwa, trzy!
Boże, jaka szmata.
Od to jest PvP Brave.
Śpi, suka.
Szprycha! Andrada, Andrada! M1! Raz, dwa, trzy!
Takie zawodne liczenie z podnieceniem.
Antrecho, Antrecho!
Macie depapo, depapo.
Na pełnej w prawo, na pełnej w prawo. Na pełnej cały czas i twister, twister. Dwa.
Lord coś tam, wiecie, Lord coś tam.
Szalana, szalana. I wybiegajcie tego, góra prawo. Szalana, zabijcie go i raszujcie nord, nord. Ich raszujcie ich na lewo, kowal macie tutaj, kowalek. No, raszujcie ich lewo, na kowalek, kowalek, kowalek. Kowalek, kowalek, kowalek. Raszujcie. Brawo, Kyle. W końcu coś ogarnę. Szybko, biegnijcie lewo.
dobra, Usususu macie. Nie, dobra, usususu. Dobra.
Elitek, Elitekek, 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 elitekek.
lewo, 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 lewo.
Elitek, dobrze. I Glaxus na lewo, raszujcie od razu Glaxusa. Raszujcie ich lewo, raszujcie lewo. Szybko, rush, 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 rush. Szybko, Glaxus, Glaxus. Inaczej łapcie ich od razu na B. Biegnijcie na Karlin, na Karlin, na Karlin. Chodźcie, wole, wole w nich, wole, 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 wole. Macie tego, Ana coś tam, Ana Cwel. Szybko, zabijcie. Dobra, i macie ten, syk, szyk, szyk ten. Na sot jest ten.
Ta, mamy ich.
Ten knajt na trzy. Raz, dwa, trzy! Pompa. No kurwa, idźcie w lewo. Łap go, łap go!
Jeden,
Raz, dwa, trzy!
Puśnij go.
Tenkso, Tenkso trzymacie, Tenkso.
Ej, pusznij go, Kicuś! Kicuś, pusznij go south, pusznij go south, push him south!
Siedzi.
Keep, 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 keep. Emol, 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 emol! Wole w nich, wole w nich. Ten, na Dawida Wola spójcie. Dawida popójcie, Dawid, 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 Dawid.
Druida.
Dawid. Druid, no. <laughs> Zacznij. Ej, i na Dawida Wall. Szybko, Dawid, Dawid, Dawid. Emol. LOL, wytypy, push him.